Dzień dobry Państwu. Dorota Choina. Zapraszam na prognozę pogody. Przed nami weekend, który przyniesie nie tylko długo wyczekiwane ocieplenie, ale sporo pogodowych urozmaiceń. Zobaczymy, co przygotowała dla nas aura nadchodzących dni. Piątek, 13 czerwca. Początek weekendu pod znakiem zmiennej aury. W ciągu dnia sporo chmur, choć nie zabraknie też przejaśnień, zwłaszcza w godzinach popołudniowych. Temperatura umiarkowana, maksymalnie do 18 stopni, a nad ranem i wieczorem chłodniej, około 10 stopni. Wiatr słaby, chwilami umiarkowany z północnego zachodu, a wilgotność powietrza na poziomie około 65%. Warto zabrać ze sobą lekką kurtkę, szczególnie jeśli planują Państwo wieczorne wyjście. Sobota, 14 czerwca. Zdecydowanie cieplej i pogodniej. W ciągu dnia pojawi się więcej słońca, choć mogą wystąpić okresowe zachmurzenia. Na termometrach przyjemne 22 stopnie w ciągu dnia, a nocą nieco chłodniej do 8 stopni. Wiatr słaby z kierunków południowych, co sprzyja przyjemnemu odczuciu termicznemu. To świetny dzień na spacery, pikniki czy aktywności na świeżym powietrzu. Niedziela, 15 czerwca i prawdziwa wisienka na torcie. Przeważnie słoneczna pogoda, niemal bezchmurne niebo przez większą część dnia. Temperatura maksymalna osiągnie nawet 24 stopnie, a wieczorem i w nocy nie spadnie poniżej 10 stopni. To będzie idealna pogoda na rodzinne wycieczki czy grillowanie. Wiatr słaby z południowego zachodu, a wilgotność umiarkowana. Komfort termiczny zapewniony. Podsumowując, weekend w Lublinie zapowiada się coraz pogodniej z dnia na dzień. Po chłodniejszym piątku czeka nas wyraźne ocieplenie i dużo słońca, szczególnie w niedzielę. Warto zaplanować aktywności na świeżym powietrzu i korzystać z uroków przedwakacyjnej pogody.